Przykre to, ale kontynuujemy tą złą serię. To jest trzeci mecz z rzędu, który przegraliśmy. Po trzech zwycięstwach mamy trzecią porażkę. Myślałem, że zrehabilitujemy się za, to, za tą porażkę z Wisłą u siebie trzy dni temu. Niestety nie udało nam się. Wydaje mi się, że absolutnie zasłużenie wygrana drużyna Polonii. Gratulacje dla trenera i drużyny. W przyszłym sezonie na pewno będziemy mieć dwie drużyny, które będą grały w Ekstraklasie. Może się to już nudne, ale się powtórzę, dopóki piłka w grze, zostały jeszcze jeden mecz i dwa punkty straty do Ruchu. Postaramy się walczyć w ostatnim meczu. Dziękuję.
Bien, en primer lugar, dar las gracias porque los derbis siempre son bonitos y por lo tanto agradezco mucho el hecho de que diga que, que tenemos dos equipos en Varsovia, porque creo que es bueno para la ciudad, porque los derbis siempre son, como digo, muy bonitos.
Przede wszystkim chciałem podziękować trenerowi za mecz. To były piękne derby. Bardzo się cieszę, że, że możemy mieć w Warszawie dwie drużyny w pierwszej lidze, w Ekstraklasie i, i grać, i grać derby Warszawy, bo to jest zawsze wyjątkowa sprawa.
Y hoy lo importante era ganar, y yo creo que hemos ganado y hemos ganado bien. El equipo ha hecho una primera media hora para mí fenomenal, de agresividad, de querer jugar a fútbol, de ir a ganar el partido. Hemos tenido nuestras ocasiones, no las solo hemos hecho una. Después Legia es un gran equipo y pasas por momentos de, de dificultad, pero al final hemos sabido sufrir. Creo que lo más importante, como digo, hoy era ganar y hemos ganado, pues lógicamente, a pesar de que tal vez ellos no están en el mejor momento, a un gran equipo.
Dla nas najważniejsze było wygrać. Zrobiliśmy pierwszą, pierwsze pół godziny, bardzo dobrze graliśmy. Mieliśmy swoje okazje, wykorzystaliśmy jedną. I chciałem podkreślić, że Legia to jest wielka drużyna. Mieliśmy trudne momenty, bo to jest klasowy, klasowy zespół, ale najważniejsze liczyło się przede wszystkim dla nas zwycięstwo. Wygraliśmy i jestem bardzo zadowolony.
Ah, hoy es un día para estar contentos, ha sido un año muy duro para todos, también para los jugadores. Tengo que felicitar a los jugadores porque han sabido soportar una presión muy grande, todo el equipo, una presión muy fuerte, porque hace ocho jornadas todo el mundo nos daba en segunda división. Por lo tanto, hoy no es un día de nombres, es un día de equipo. Yo quiero un equipo y hoy ha triunfado un equipo.
To jest przede wszystkim dzień, żeby być zadowolonym i szczęśliwym. Chciałem pogratulować mojej drużynie za to, że umiała wytrwać tą presję. Chciałem podkreślić, że osiem kolejek temu skazywano nas na, na spadek. I to nie jest dzień, żeby wyznaczać imiona, nazwiska, tylko to jest dzień, żeby mówić o drużynie, o drużynie, którą mamy w tej chwili.
¿Tú crees que puedo pensar en este momento, en el año que viene?
Pani myśli, że można teraz myśleć o tym, co będzie w przyszłym roku?
En este momento es un día de disfrutar todo el mundo, todo el que quiera Polonia, empezando por mí. Hoy es celebrar que hemos quedado en primera y las cosas que haya que hacer de futuro hay que hacerlas en los despachos.
To jest dzień taki, żeby się cieszyć, żeby mieć tą chwilę radości, taka jaka jest dzisiaj, a to, co będzie w przyszłym roku, to w naszych, naszych już gabinetach będziemy się nad tym zastanawiać.
No podemos eternamente vivir preocupados.
Nie możemy cały czas żyć martwiąc się.
Eternamente. Cuando perdemos, porque ¿qué vamos a hacer para ganar? Cuando ganamos, ¿qué vamos a hacer para el año que viene? Es, en este momento como entrenador estoy muy feliz por mis jugadores, esencialmente, y por el público que, que quería, el presidente, que han tenido su voluntad, su paciencia, y al final el equipo pues, se ha quedado en primera división.
Jeśli, jeśli przegrywamy, to wtedy się martwimy, bo przegrywamy. Jeśli wygrywamy, to się mamy martwić, bo co będzie w przyszłości. To jest taki dzień, że ja chciałbym być przede wszystkim zadowolony, cieszę się tym momentem. Chciałbym pograt- cieszę się bardzo, że mamy wspaniałych kibiców. Cieszę się, że, że mamy poparcie prezesa klubu i jestem bardzo zadowolony z tego momentu.
Es un día para una sonrisa.
To jest dzień, żeby się uśmiechać szeroko.
No, veníamos de, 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 una, de una racha donde el equipo, después de la derrota de, de Odra, ganamos a Piast, perdimos con Odra, empatamos con Bełchatów aquí, ganamos a Jagiellonia, entonces eh, hemos ganado en Cracovia. Por lo tanto, cada victoria ha sido importante, una ha llevado como consecuencia a otra. Lo más importante es que el equipo, como he dicho antes, siempre ha creído, siempre ha creído que podíamos salir de esa situación y por lo tanto, eh, claro, por quedarnos para mí es lo más importante, pero todos, las, todos los que llevamos las últimas jornadas han sido decisivas.
Tak, być może dla mnie to jest najważniejsze zwycięstwo, natomiast trzeba popatrzeć szerzej, że mieliśmy, to był pewien etap, drużyna przegrała z Odrą, następnie udało nam się wygrać z Piastem, później był remis z Bełchatowem, później zwycięstwo z Jagiellonią i więc każda, każda, każde zwycięstwo jest w tym łańcuchu tak samo ważne. Chcę, chcę podkreślić, że najważniejsze, że w tym, w tym czasie, mniej więcej tak jak wymieniłem te mecze, to była cały czas wiara, drużyna wierzyła w to, że, że możemy być w takim miejscu, jak jesteśmy.
No, no, no creo. Pasa que, bueno, ha sentido bastante dolor, pero ahora parece que está mejor. Eh, no, no espero que sea nada, nada grave.
Czuł ból, natomiast nie wydaje mi się, że to było nic, nic poważnego.
Dziękuję bardzo.